Ostatnie przypadki włamań metodą na śpiocha, które miały miejsce w Ciechanowie 8 marca, właściwie w nocy z 8 na 9 marca przy ulicy Staffa i przy ulicy Chełmońskiego. To zdarzenia, którymi interesujemy się w sposób szczególny. Zbieramy informacje o osobach, pojazdach, grupach, które mogą tu na terenie naszego miasta, naszego powiatu uaktywniać się, które mogą dokonywać tego typu przestępstw. Każda osoba może w jakiś sposób zabezpieczyć swój dom, bo z reguły sprawcy wchodzą na teren prywatnej posesji. Albo są to urządzenia alarmowe, tak jak było to przy ulicy Staffa i sprawcy spłoszyli się i uciekli. Albo mały nawet pies, który narobi dużo hałasu, jest w stanie spłoszyć włamywacza. Włamywacz boi się trzech rzeczy. Boi się światła, boi się alarmu i boi się naszej reakcji. Ale jeżeli niestety zdarzy się, że do naszego domu wejdą włamywacze, przebywamy w pomieszczeniu, do którego wchodzą, nie zgrywajmy bohaterów, udawajmy, że śpimy. Jeżeli jest tylko możliwość, postarajmy się zapamiętać numer rejestracyjny samochodu, markę samochodu, niezwłocznie powiadommy policję. Zatrzymywanie przestępców pozostawmy fachowcom, nie udawajmy bohaterów, tak jak w przypadkach kradzieży, napadów na banki. Osoby, które próbują podejmować działania wobec przestępców, z reguły są wynoszone z tych pomieszczeń, nie wychodzą na własnych nogach, dlatego zachęcam i bardzo Państwa proszę, żebyście postępowali w sposób właściwy, czyli zatrzymywanie przestępców pozostawcie policjantom.